Dzień dobry, w Śniadaniu z Mistrzem mam przyjemność przywitać panią Agatę Twardoch. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Koło mnie pani książka Architektki, czy kobiety zaprojektują lepsze miasta? A moje pierwsze pytanie, jak się pani podobają nasze miasta w chwili obecnej, choćby nasze Gliwice?
E, to jest bardzo skomplikowane pytanie, <laughs> wielopoziomowe. E, podobają mi się tak średnio. To znaczy wiem, że miasta dzisiaj mogą wyglądać znacznie lepiej i że nie jest to poza naszym zasięgiem e, w żadnym wypadku. To jest tylko kwestia zmiany sposobu myślenia o mieście.
To,
Także jest dużo do zrobienia.
to czego kobiety mogą nas, mężczyzn, nauczyć w sposobie myślenia o mieście?
Tytuł mojej książki jest rzeczywiście trochę prowokacyjny, ale generalnie na tym poziomie i na tym etapie można, możemy posłużyć się tym uproszczeniem, że kobiety mogłyby nauczyć całą resztę słuchać, wsłuchiwać się w potrzeby i tak projektować miasta i w ogóle wszystko, żeby było bardziej dostosowane do potrzeb użytkowników, bardziej życzliwe. Miasto życzliwe to jest ostatnio świetne określenie, które wydaje mi się oddaje istotę tego, czego bym od miast oczekiwała. No i właśnie wydaje mi się, że z pewną dozą empatii i większego zrozumienia łatwiej byłoby to osiągnąć.
Która z pani rozmówczyń, pan architekt, architekt, teraz by trzeba było powiedzieć, archi, nie, architekt, i się zawiesiłem, w rodzaju żeńskim, architekt, czy jak to odmienić?
Architektek.
Tak, tak to powinienem odmienić. Dobrze. To się...
Nie jest to znowu takie też w języku, w którym mamy chrzebrzeszyn, chrząszcza e, i dużo takich wyrazów, to naprawdę architektka i architektek nie jest aż takim trudnym wyrazem.
No nie, nie, ja tylko zadałem sam sobie i pani pytanie, czy to odpowiednio odmieniłem. Która z pani bohaterek y, wydaje się pani najbardziej właśnie czynić takie miasto, opowiadając o architekturze, y, przybliża nam takie miasto życzliwe? Czy wszystkie one, czy któraś z tych rozmów, a one są podzielone na trzy części, miasta, budynki obok, to która z tych rozmów dla naszych słuchaczek i słuchaczy byłaby właśnie uczyłaby najbardziej, czy można, bo każdą z tych rozmów można w, y, pojedynczo czytać, która, której lektura by właśnie uczyła nas odczytywać, że dla architekt, architektczyń architektura miasta może być właśnie bardziej życzliwa.
No, wydaje mi się, że Każda, każda z bohaterek, architektek, urbanistek, bo właściwie jest tam też socjolożka i językoznawczyni, także właściwie jest tam więcej zawodów niż tylko architektki, że każda dodaje jakiś, jakiś kawałek do tej układanki, ale jeżeli chodzi o miasto życzliwe sensu stricte, to chyba najbardziej polecam rozmowę z Ewą Kail, wiedeńską urbanistką, która w ogóle opowiada o tym, jak działa Wiedeń, jak działa Frauenbüro w Wiedniu. Bardzo ciekawa instytucja, która rozpoczęła właściwie taki proces w latach dziewięćdziesiątych dostosowywania miasta do potrzeb kobiet, a potem przerzuciła się w ogóle na takie sprawianie, żeby miasto było dla wszystkich bardziej życzliwe i przyjazne i łatwiejsze w obsłudze. Więc jeżeli chodzi o miasta sensu stricte, to chyba Ewa Kail.
W książce rozmowa z panią Ewą jest na stronie pięćdziesiątej siódmej. Wiedeń ma też taki swój niezwykły epizod architektoniczny zwany trochę dla uproszczenia Czerwonym Wiedniem. Mianowicie to jest ten Wiedeń międzywojenny z tą architekturą właśnie chyba życzliwą ludziom, dobrze skomponowaną także urbanistycznie i funkcjonalną i urbanistycznie tworzącą pewną całość. I kiedy jesteśmy przy Wiedniu, i to na ile bardziej ten Wiedeń jest kobiecy niż na przykład kobiece są Gliwice w architekturze?
No, jak już, jak już wspomniał Pan o Czerwonym Wiedniu, to tak, to jest świetny epizod i on właściwie, no myślę, że nawet nie epizod, bo on, ta myśl Czerwonego Wiednia trwa aż do tej pory, bo w nim oprócz tej architektonicznej odnogi, czyli tego, jak wyglądały te, ta zabudowa i zresztą do tej pory na elewacjach widzimy opisy tych budynków, no to przede wszystkim chodziło o to przekonanie, że mieszkanie nie może być towarem spekulacyjnym i że no, miasto należy do wszystkich w jakiś sposób. I wydaje mi się, że to jest najważniejsza myśl i kluczowa i ta, która odróżnia Wiedeń, który jest teraz przecież we wszystkich rankingach zawsze w czołówce miast najbardziej przyjaznych do życia i jest rzeczywiście właśnie takim miastem życzliwym od miast takich jak nasze Gliwice, w których mieszkanie jest tylko i wyłącznie towarem, właściwie towarem spekulacyjnym, różnym inwestycyjnym, jak zwał, tak zwał. Więc to jest taka główna różnica. No a potem ona się też oczywiście przekłada na samą przestrzeń. W Wiedniu byłoby niemożliwe, absolutnie niemożliwe, żeby powstawała taka zabudowa łanowa, jaka powstaje teraz dookoła Gliwic, że każda działka jest zabudowywana zupełnie osobno, bez żadnego skorelowania z przestrzenią dookoła, bez żadnego pomyślunku, że nagle gdzieś zamieszka sto pięćdziesiąt osób bez dostępu do infrastruktury, do, do drogi, do przystanku, do szkoły. Absolutnie niemożliwe byłoby oparcie całej komunikacji na komunikacji samochodowej, a tak jest właściwie u nas, gdzie pieszy, żeby przejść przez ulicę, musi nacisnąć guzik i w ogóle poprosić ładnie i grzecznie postać.
A pierwszeństwo mają zawsze samochody. Niemożliwe byłoby takie przerywanie ścieżek rowerowych, żeby przejeżdżając przez Śródmieście trzeba było siedemnaście razy zejść z tego roweru, żeby na przykład nacisnąć guzik. Także jest wiele różnic. No i tu jest przy okazji też ta kobieca kobiet, kobiece spojrzenie, które mówi na przykład o tym, że są potrzebne toalety w mieście, często niekoniecznie takie właśnie za pięć złotych czy za ileś tam złotych, tylko po prostu darmowe, że potrzebne są ławki często w cieniu, żeby można było usiąść. Um, parki otwarte, publiczne, tu akurat mamy bardzo duży potencjał, bo tych parków wcale nie jest tak mało w Gliwicach, ale też na przykład takie drobne rzeczy jak nawierzchnie, mamy nową, stosunkowo nową nawierzchnię dookoła rynku. Zamieniamy ten rynek, ten, ten, to śródmieście na bardziej piesze, no ale tak jak się niewygodnie chodzi po tych y, kocich łbach, no to naprawdę y, jest też jakimś strasznym anachronizmem. Także znalazłabym jeszcze trochę, ale to są takie główne.
To kiedy pozostajemy właśnie przy tych różnicach, mówiliśmy o dwóch miastach, o Gliwicach i o Wiedniu, no ale wspomniała Pani o rowerach i gdybyśmy się przenieśli do takiego miasta trochę bardziej na północ od Gliwic, do Kopenhagi, czy do Malmö, czy do Sztokholmu. Dlaczego w polskiej urbanistyce, w polskiej architekturze, zarówno tej zdominowanej przez mężczyzn, jak i tej kobiecej, myślenie o, o tym, że miasto może być właśnie życzliwe, przyjazne, dopiero raczkuje? Z czego wynikają takie właśnie także urbanistyczne zapóźnienia wiążące się z czymś takim, co się w Wiedniu, tak jak pani powiedziała, pojawia, że jest jakieś centralne biuro urbanistyczne, ktoś zarządza przestrzenią, prawda, że ona nie jest taka chaotyczna, że nasze oczy, kiedy przebywają w takiej przestrzeni, mniej się męczą niż takie, kiedy to wszystko jest takie rozproszone i trochę tak jak u Żeromskiego rozdziobane przez wrony i kruki.
Mhm. No to, to trochę właściwie jest dobre, dobre porównanie, bo my cały czas nie potrafimy, bo, bo rzeczywiście no, ten wątek kobiecy w mojej książce jest jakimś tam pretekstem o, do wyobrażenia sobie lepszej, lepszej przestrzeni. A żeby ta lepsza przestrzeń była, to musimy o niej też myśleć wszyscy jako pewnym dobru wspólnotowym. O tym, że sposób, w jaki funkcjonuje miasto, jest w interesie nas wszystkich i że jest też obowiązkiem nas wszystkich. Czyli nie działa to tak, że jeżeli jestem właścicielem lub właścicielką jakiejś działki, to mogę sobie na niej zrobić zupełnie cokolwiek mi się podoba, tylko że właśnie to musi włączać się w cały system, w infrastrukturę, w te połączenia.
No i te, tego, tego myślenia nam bardzo brakuje. Brakuje nam też tego, czy cały czas tkwimy trochę w tym myśleniu um, z lat dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych o takim technokratycznym rozwoju, czyli o tym, że musimy budować nowocześnie, ale w źle, taki źle, źle pojęty sposób, a że właśnie rozumiemy to nowocześnie, że jest dużo dróg z wieloma pasami, dużo fabryk, dużo zakładów przemysłowych, stref i tak dalej, nie myśląc w ogóle o tych takich mniej miękkich rozwiązaniach, które w tej chwili są znacznie bardziej istotne, szczególnie po tym, jak świat się zmienił po pandemii, gdzie praca jest bardzo rozproszona, ludzie często pracują z domów, nie trzeba już ich przestrzennie łączyć, natomiast trzeba im zapewnić jakąś wyższą jakość życia. I ten, ten problem z takim myśleniem całościowym jest chyba problemem. W takich drobnych rzeczach widać to na przykład w rozczłonkowaniu różnych urzędów w miastach, gdzie zarząd dróg pracuje zupełnie oddzielnie niż zarząd zieleni. Każdy ma jakieś swoje wytyczne i one są bardzo często niekoordynowane. No i brakuje takiego całościowego myślenia strategicznego właśnie.
To gdyby pani bohaterki miały zaprojektować takie kobiece miasto, to czy łatwiej jest je projektować od podstaw, jako coś takiego porównywalnego, nie wiem, do symbolicznej stolicy Brazylii, do miasta Brazylii? Czy jest coś, czy lepiej jest coś modernizować, zmieniać, udoskonalać, przekształcać, choćby właśnie tak jak taką tkanką zmieniającą się jest Kopenhaga, jest Sztokholm, jest przede wszystkim Amsterdam.
Mhm. Mhm. Tak, to znaczy, no może łatwiej rzeczywiście jest coś zaprojektować od początku, ale chyba nie łatwość procesu projektowania jest tutaj istotna, bo no, zdecydowanie najlepiej w dzisiejszych czasach jest coś modernizować i przetwarzać. Jakakolwiek rzecz odnowiona czy zmodernizowana będzie zawsze lepsza na przykład dla środowiska niż ta wybudowana czy zrobiona na nowo. Tak samo na, nawet prosty przykład samochodów, że dla środowiska mniej będą szkodliwe te, te stare samochody, które już mamy, niż nowe wyprodukowane super e, niby ekologiczne, bo, bo one muszą być wyprodukowane nowe. Także ja jestem e, wszystkimi rękami za tym, e, żeby jednak odnawiać, modernizować i zmieniać. No a już jeżeli chodzi o miasta, to absolutnie miasta mają mieszkańców i to ci mieszkańcy są najważniejsi. Jakiś duch miasta, to co się wiąże z jego historią, ze zmianami. No trzeba tylko wszystkie zmiany wprowadzać w pewnym porozumieniu z ludnością i w pewnym zrozumieniu ich potrzeb i ich historii, żeby tej historii nie, nie wymazywać, nie, nie, nie udawać, że ona była inna, tylko właśnie modernizować. Także To jest super właśnie, że niezależnie od tego, jakie mamy problemy w tych miastach, to one nie są nieodwracalne. Znaczy miasta żyją, miasta się zmieniają i super, żeby tak było, tylko właśnie wybierzmy dobrze tą stronę, w którą się mają zmieniać.
Czwarty rozdział pani, pani książki to jest pod tytułem Słowo, to takim narzędziem także dla architektki i dla kogoś, kto porusza się w przestrzeni publicznej, służącym do komunikacji, do wyjaśniania jest słowo. Czy nasza architektura jest słowem dobrze opisywana?
No w ogóle, znaczy ja oczywiście żyję w bańce jakiejś wśród architektów, architektek i dla mnie to, co się opisuje, dla mnie jest. Natomiast ja wiem skądinąd, że poza tą naszą zamkniętą bańkę nie za bardzo wychodzi w ogóle opowiadanie o architekturze. Nie za bardzo się pojawia w przestrzeni publicznej. Jeżeli już, to tylko jako takie ikony, właśnie takie jakieś highlighty albo zabytki najbardziej istotne, albo jakieś tam najbardziej, najczęściej omawiane budynki najważniejsze, ewentualnie potem jako problem mieszkaniowy, który już dotyka ludzi i też się pojawia, natomiast ta architektoniczna część gdzieś tam bardzo mocno umyka. E, więc wydaje mi się, że tego bardzo brakuje i także w szkole, że gdybyśmy nauczyli się o tym mówić, ale mówić o architekturze właśnie też jako o całości, jako o systemie, jako o połączeniu, architekturze połączonej z urbanistyką, e, bardziej byśmy rozumieli to, dlaczego w niektórych miastach nam się podoba, dlaczego w niektórych miastach nam się nie podoba e, i też moglibyśmy potem głosować czy, czy działać właśnie w tą stronę, żeby miasta e, szły w tą stronę, która sprawi, że będzie się nam w nich lepiej e, mieszkało. Także tak, ja zdecydowanie e, myślę sobie, że po, potrzebowałybyśmy w tej przestrzeni publicznej coraz więcej rozmów o architekturze. E, fantastycznych książek na ten temat też się coraz więcej pojawia, no ale jak to z książkami, to książki są niszowe, a <laughs> książki o architekturze to już całkiem są niszowe.